Witam Was, zapraszam na rozkład dla wagi o miłości na luty. Miłość, związki, relacje, no co tutaj te karty nam pokażą odnośnie mm, tych kwestii. E, to nie będzie dla wszystkich, to rozkład jest ogólny, więc bierzecie tylko to, co będzie z Wami rezonowało, to, co czujecie, e, to, co do Was pasuje, co tutaj em, jest e, takie powiązane z Waszą sytuacją i że wiecie, że to jest dla Was. Jeśli nie ma nic takiego, nic nie bierzecie, nic na siłę nie, nie robimy, nie wciskamy, bo tak nie można. Po prostu szukamy innych, e, innych rozkładów albo sprawdzamy sobie ascendent na przykład może na ten czas i w innym znaku może być dla Was informacja. Ale macie czas wielkich przemian, wielkiej e, transformacji. Bardzo duża zmiana, takie hopki są dosłownie, e, takie przeskoki, góra, dół i nagle jestem tu, a za chwilę jestem tam, no bo coś odchodzi, coś przychodzi, jest początek i jest koniec. E, wielkie wyczekiwanie w takim mm, zaufaniu, ciszy i spokoju na to, aż to, co To, co nie, jakby nie może dalej już być gdzieś przy mnie, być ze mną, żyć przy mnie, to zakończasz jakąś podróż, jakąś wędrówkę, jakiś cykl, jakiś etap, odchodzi do e, przeszłości. On był bardzo dobry dla ciebie. A zrozumcie to tak właściwie, bo nie to, że tu jest jakaś katastrofa, tu po prostu jest taka naturalna kolej rzeczy. Wszystko ma swój początek i koniec. I mm, ty zakończasz pewien rozdział. Może to był e, jakiś wyjazd, może jakaś wycieczka z takim głębszym doświadczeniem życiowym mm, dla ciebie, albo po prostu sytuacja, czas w twoim życiu, który bardzo dużo ci dał, Bardzo wiele wyjaśnił, wniósł w Twoje życie. To może być związane ze specyficzną osobą. Dużo takiej radości, pozytywnych wibracji. Nauczyłeś się czegoś, doświadczyłeś, wziąłeś do siebie, zabrałeś z tego czasu to, co najlepsze. Wyciągasz wnioski, jesteś mądrzejszy, bardziej taki pewny siebie, silniejszy, no i świadom. I to odchodzi coś. Wziąłem, nauczyłem, doświadczyłem, dziękuję i odchodzi, zamyka się, nie ma czegoś, coś zamykasz, coś kończysz. I teraz z tym takim naładowaniem pozytywnymi wibracjami mm, zaczynasz tak tutaj troszkę sobie szaleć, brykać, takie energie są rozhuśtane. Wchodzę sobie teraz z takiego może trochę poważniejszego czasu, jak to tam zamknąłem, taki mm, jakiś bardziej stabilny, bardziej taki e, uczący mnie, pozwalający osiągnąć jakąś świadomość, jakiś stan wiedzy, to ja teraz to tak sobie troszkę popuszczę, poluzuję, pochodzę sobie na imprezki, przychodzi czas takiego cieszenia się życiem, e, łapania e, chwil, ale też to jest ciąg dalszy Twojej e, transformacji. Tutaj e, zmiana za zmianą, bo to, co zamknąłeś, to mm, z automatu otwiera Ci drzwi do tego nowego, nowego etapu. I Ty w tym nowym etapie już tak jakby chcesz więcej wziąć z życia, bardziej się cieszyć tym życiem, radować, łapać chwilę i tutaj też jakby, bo, bo możesz nie zauważyć, ale zwróć uwagę, to jest dla Ciebie wyzwanie, nie przegap, zauważ, doceń kogoś, kogo masz blisko siebie, kto jest takim Twoim wsparciem, kto daje Ci siłę, kto Cię tak jakby wzmacnia, pozytywnie ładuje, przy kim czujesz się bezpiecznie, ale też odnajdź siłę i moc w sobie. Dla tych, którzy nie mają jakiejś takiej osoby, która jest ich filarem życiowym, to Ty jesteś swoim filarem, to Ty, właśnie Ty. Po tych wszystkich doświadczeniach i zmianach, bo Ty tak tutaj się no, balansujesz, robisz różne rzeczy, góra, dół i Ty wiele doświadczasz, wiele się nauczyłeś, teraz musisz zauważyć, jaką masz w sobie moc i jaką siłę, aby iść dalej, aby teraz spełniać swoje marzenia, doczekać się tego, na co tak spokojnie czekasz, co wiesz, że, że jest gdzieś przed tobą, dla ciebie, takie pisane i to jest taki spokój, taki fajny spokój, cisza, mm, wyczekiwanie na to spełnienie, więc jesteś taki kompletny, odbudowany, e, silny, świadom, taki światły człowiek i zwróć na to uwagę. E, wykorzystaj mądrze swój potencjał i swoją moc, bo będziesz miał przy czym, bo tutaj chcę cię trochę wciągnąć w jakieś nowości, w tym nowym, co, co się pojawia. Uważaj na takie, na frywolności, na na przykład imprezowanie, na dużo alkoholu, na dużą ilość randek, bo takie coś do ciebie przychodzi, tak jakby ty z jakiegoś takiego poważniejszego życia, które cię wyedukowało, teraz idziesz w taki, w taki luz, w taką lekkość, co też jest bardzo potrzebne i oczywiście przeżyj to, tylko um, weź też z tego to, co ma być dla ciebie dobre um, i, i, i nie przegap, nie przegap czegoś w sobie, nie, nie przegap kogoś, po prostu stań na takiej wysokości tutaj zadania z otwartymi oczami i takim bardzo otwartym umysłem. Masz taką, um, taką rozbujankę tutaj, taką, taki czas zmian, ale on też jest taką na twojej drodze właśnie po to, abyś też tego doświadczył, tej lekkości, tej takiej spontaniczności, bo mm, to mo- może być tak dużo, dużo nowych osób pojawiających się, bardzo taki e, lekki miesiąc, przyjemny, ale to nie jest żadna, e, żadne przypieczętowanie ani trwałe zobowiązanie się tutaj z nikim, absolutnie nie. Raczej e, kolejna wiedza i doświadczenie, jakie masz zebrać, ono daje Ci poczucie szczęścia, wprowadza Cię w taki błogi nastrój, także taka przyjemna lekkość bytu i um, cieszenie się życiem. O tak bym powiedziała, że takie coś jest tutaj dla, dla Ciebie przed Tobą. Bo to, co było, co odesz, od, odchodzi, zamykasz, było inne, też było pozytywne, ale czymś innym to było. A teraz wchodzisz w inny stan, w inne energię, inne otoczenie gdzie też się dobrze poczujesz, ale to masz bardzo głęboką e, taką transformację tutaj e, Twojej duszy. Ona cały czas trwa, jest nie, mm, nieskończona, więc czas nauki i takiego zgłębiania informacji o samym sobie tutaj, co będzie bardzo potrzebne w dalszych etapach życia. No i wtedy to jakby mm, dopiero będziesz wracać myślami i um, rozumieć, dlaczego pewne rzeczy się zadziały i jak to dobrze, że one się zadziały. Wcześniej tego nie tak nie widziałam, nie, nie podchodziłem do tego w ten sposób, a teraz już to wszystko wiem. Przyjdzie moment, kiedy to wszystko się zazębi tak do pełni, przyjdzie takie zrozumienie tych, tych wszystkich etapów, które tutaj się będą w Twoim życiu pojawiały, bo jest duża zmienność, ale mm, to jest wszystko po coś. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.